Cześć, witam Was serdecznie. Auryczny Tarot i energia grudnia dla Was, drogie koziorożce. Jak zawsze bardzo serdecznie zapraszam Was do wstępnego filmu intro, którym dziękuję, mówię, witam się i składam Wam życzenia, tak żeby nie zabierać i nie trwonić cennego dla Was czasu dedykowanego już konkretnie waszym, Waszemu czytaniu. Dlatego jeżeli macie ochotę i macie możliwość, żeby tam zerknąć, to, to zajrzyjcie. Bardzo pięknie dziękuję wszystkim za Waszą obecność, że jesteście, że się udzielacie, że wspieracie również mnie w moich działaniach. Dawajcie znać, komentujcie, piszcie, bądźcie aktywni. Ten kanał jest przede wszystkim dla Was. Chciałabym, abyście się dobrze czuli, abyście mogli się tutaj odnaleźć, co oczywiście też kieruję do osób, które dopiero tutaj pojawiły się po raz pierwszy. Mam nadzieję, że spodoba Wam się, że będziecie częstszymi gośćmi. Zerknijmy zatem, co w grudniu dla Was, drogie koziorożce. Koziorożce i energia grudnia. Początku, środka i końca. Co dla Was, koziorożce, w tym miesiącu? Początek, środek i koniec miesiąca. Koziorożec. Początek, środek, końcówka miesiąca dla koziorożca. Koziorożec. Co stanowi dla Was największe wyzwanie w tym miesiącu? Co stanowi wyzwanie dla koziorożca? Jaką energią Wy się kierujecie? Lub też jaka... Ojej! Taka energia Wam towarzyszy. Na co musicie uważać w miesiącu grudniu? Na co muszą uważać koziorożce? Takie dwie się objawiły, więc je zostawiamy. Jak powinniście postępować? Koziorożec, jak powinien postępować w miesiącu grudniu?
I wynik. Wynik rada. I pod spodem macie odwróconą kartę dziesięciu kubków, dziesięciu kielichów. Drogie koziorożce, miesiąc grudzień, tak w ogólnym zarysie tego, co ja tutaj widzę, jest dążeniem przez Was do pewnej równowagi, do pewnej stabilizacji, do tego, co jest Waszą przewodnią energią, a więc energia sprawiedliwości. Początek miesiąca wydaje się dosyć niepewny, dosyć nerwowy, bo jest to piątka mieczy, a więc mogą być to sytuacje, które są związane z pośpiechem, sytuacje, które mogą Was prowokować. To mogą być również ludzie, którzy w jakiś sposób od Was czegoś oczekują, a Wy nie jesteście jakby w stanie temu podołać. Możecie czuć taką presję, możecie czuć pewne, pewną taką dysharmonię między sobą a tym, co się dzieje na zewnątrz. Środek miesiąca wydaje się już trochę bardziej konkretny, dlatego że i Wy stajecie się bardziej konkretni, bo dystansujecie się od tego. Mówiąc najzwyczajniej, zyskujecie energię powagi, zyskujecie energii, energię pewnej wstrzemięźliwości również, ale też umiejętności chłodnego oszacowania faktów. Z pewnymi sprawami się dystansujecie, do pewnych ludzi się dystansujecie, nabieracie tego dystansu tylko dlatego, żeby utrzymać balans, utrzymać równowagę, znaleźć złoty środek. Koniec miesiąca przynosi ten moment, przynosi tą równowagę, przynosi otworzenie się również czakry serca na to, co jest energią biorczą i energią dawania. W energii głównej, tej takiej, którą tu widzicie, która wynika z tych trendów, z którymi się, z którymi wchodzicie w ten miesiąc lub tymi, które Wam towarzyszą, jest dziesiątka kielichów odwrócona, a więc tu jest jakaś, jakaś zachwiana sytuacja, być może rodzinna, być może emocjonalna dla niektórych z Was. A mówiąc emocjonalna, mam na myśli nie tylko partnerstwo, ale również pewne sprawy te zawodowe, które wokół Was się dzieją. Bo wyczuwam u Was pewien pośpiech. Czy Wy się gdzieś śpieszycie? Czy to Was ktoś popędza? Więc biorąc to pod uwagę, Waszym wyzwaniem w miesiącu grudniu jest odczuwanie swojej pozycji w społeczeństwie, odczuwanie Tego, co dajecie i co przyjmujecie. Jaka jest wasza asertywność również. Bo tego dotyczy ta karta. Abyście nie pozwolili sobie wejść na głowę, abyście też nie wzięli na siebie zbyt dużo, tylko dlatego, że tworzycie wokół siebie taką aurę przepływowości. I ta przepływowość musi być przez was odrobinę zahamowana, aby coś was nie zniszczyło, abyście wy nie zatracili się w tym wszystkim. Może u was za dużo logiki jest wokół was, drogie koziorożce. Może za dużo jest strategii. Może nie czujecie się na tyle twardo w tej płaszczyźnie, w której jesteście, aby móc oddychać pełną piersią. I to was przygniata w grudniu. Karta waszej energii to sprawiedliwość. A więc dążenie do tej równowagi. Dążenie do ustabilizowania sytuacji, które w tej chwili, przepływając przez was energetycznie, zabierają wam energię, odciągają was od waszej prawdziwej osobowości. To, na co musicie uważać, to, moi drodzy, siła znajomości, siła współpracy również, siła kontaktów. To może być do nielicznych z was. O co chodzi w tej sile? Czy nadwyrężyliście czyjeś zaufanie? Czy robiąc coś wbrew sobie lub działając pod wpływem pewnych impulsów, które nie były waszymi de facto, dochodzicie do momentu konfrontacji z rzeczywistością i ludźmi, których, których być może los, których może sytuacja zależała od was w jakiś sposób. Czy to w przyjaźni, czy w zwykłych relacjach międzyludzkich. To jest karta przestroga, to na co wy musicie uważać. A więc musicie uważać na siłę kontaktów, być może tego, co mówicie do jednej osoby, a co mówicie do innej osoby. Może, przepraszam, są wśród was osoby, które nie kontrolują tych informacji. Może w ten sposób istnieje w was taka, taki magnetyzm, który przyciąga innych i na to też musicie uważać. To również informacja o tym, abyście mierzyli się ze swoją siłą tego, w czym jesteście dobrzy, w tym, w czym jesteście ekspertami. Tu mówimy o stronie z kolei zawodowej. To jest przestroga do tego, żebyście uważali na to, co tworzycie. Czy to opinie, czy jakieś dzieło. Niektórzy z Was muszą się bardziej skoncentrować na pracy. Niektórzy z Was muszą się skoncentrować na tym, co małe, na tym, co sprawia, że z tego małego powstaje coś większego, czyli na te detale. Ale również wyczuwam tutaj bardzo dużą właśnie siłę szacunku, wzajemności. Dla niektórych jest to informacja o tym, czy siła waszego rozwoju zawodowego nie przytłoczy was za mocno, czy wy jesteście na to gotowi. To może być informacja dla niektórych, którzy na przykład awansują, zmieniają stanowisko pracy. A więc ten miesiąc, mam wrażenie, jest decydujący w kwestiach odczuwania swojej przynależności do środowiska, w którym jesteście, swojej przynależności do, do struktur, w których tkwicie, aby one były z Wami spójne, aby były z Wami kompatybilne, abyście nie czuli takiej represji, abyście nie czuli nacisku ze strony innych, abyście czuli, że to, co robicie, to z kim rozmawiacie, kogo poznajecie, gdzie jesteście tak naprawdę, było spójne z Wami, prawdziwe. W połowie miesiąca dostrzegam w Was podjęcie pewnych kroków, które są właśnie tym światełkiem w tunelu mówiącym o Waszej asertywności. O tym, że będziecie potrafili coś zahamować, a czemuś pokazać zielone światło. Że nie będziecie tak zupełnie obojętni. Chociaż przestrogą na ten miesiąc jest właśnie taki ambiwalentny stan waszego ducha. Miesiąc grudzień może być dla Was sprawdzianem waszej nie tylko asertywności, ale przede wszystkim mam wrażenie prawdomówności i tego, w jaki sposób właśnie scalacie, w jaki sposób łączycie i jesteście sprawiedliwi. Czy pewne decyzje, które podejmujecie, płyną od Was bezpośrednio, czy jesteście tylko przekaźnikiem czyichś energii, czyichś intencji, bo poprzez ślepą wiarę, poprzez to, że być może nie dostrzegacie tego, co się dzieje za waszymi plecami, nie potraficie albo odwracacie się, niektórzy z Was, mam wrażenie, mogą się odwracać również od spraw, z którymi nawet i są zgodni, ale w jakiś sposób jest Wam bliżej do tych, do tej półprawdy. I dlatego w połowie miesiąca podejmujecie się jakichś strategicznych kroków. Miesiąc wrzesień to miesiąc pracy nad pewnymi ograniczeniami i granicami, które albo ktoś Wam stawia, albo los Wam stawia, albo Wy sami je sobie stawiacie. Zwróćcie tylko uwagę również w miesiącu grudniu na proporcje tego, co robicie. Czy też Wasze ambicje nie są zbyt wygórowane i chcąc coś udowodnić, pracujecie jakby na dwa etaty, pracujecie podwójnie. Zwróćcie tylko uwagę, czy właśnie Wasze zdrowie i wasze, wasz poziom stresu nie jest tutaj za, za duży, czy nie pracujecie za dużo, czy nie, nie wykazujecie sobą czegoś wbrew sobie, tylko po to, żeby spełnić czyjeś ambicje. To miesiąc szukania porozumienia, to, szuk- to miesiąc szukania stabilizacji. Jeżeli są wśród Was osoby, które utraciły miłość, bądź też yy, to uczucie się od Was oddaliło, zawiedliście się na tym, to faktycznie jest to też miesiąc stabilizujący przede wszystkim Wasze emocje i to, co się w Was dzieje, aby móc ruszyć dalej, aby móc uwierzyć w to, że będzie lepiej. Jak macie postępować?
Hmm. Musicie błyszczeć, musicie wzrastać. Energia Wam podarowana jako propozycja tego, co powinniście zrobić, to przede wszystkim w dalszym ciągu wierzyć w siebie, wzmacniać najważniejsze w Was potencjały, te twórcze, które kreują świat wokół Was, kreują Was samych, a więc zalecane jest Wam działanie w sposób indywidualny, jeżeli chodzi o wszelkie aspekty Waszego życia. Aby być sprawiedliwym i uczciwym, potrzeba waszej, waszego zaangażowania jako Was, bo jeżeli przez Was przepływają nieprawdziwe informacje, jeżeli przez Was przepływają stany emocjonalne, które krzywdzą innych być może, to nie możecie się od tego odwracać, bo to nie jest sprawiedliwe. Rani to Was, ale rani też to drugą stronę. Z miesiąca grudnia wychodzicie z energią i pytaniem, czym jest bogactwo? Co to dla Was oznacza? A zobaczmy jeszcze, jaką kartę dodatkową uzyskamy, zadając to pytanie, z jaką energią wychodzicie? Z jaką energią kończycie miesiąc? Poprosimy wyrocznie jeszcze o odpowiedź na to pytanie. Z jaką energią koziorożce wychodzą z miesiąca grudnia? Poprosimy. A więc karta, karta, która mówi o tym, że musicie zwrócić uwagę, co jest waszym pokarmem. Pokarmem duszy, pokarmem ciała. Bo tu może chodzić o pożywienie w dosłownym znaczeniu, ale przede wszystkim o wszystko to, co jest materią wokół was. O tym, co tworzy was jako duszę. Ta karta zwraca uwagę, że jeżeli zdominowało cię coś, co jest takie bardzo oczywiste, bardzo, bardzo płaskie, to te wszystkie niedostatki nie pozwalają ci spojrzeć na to zupełnie inaczej, nie pozwalają ci złapać perspektywy, a tym bardziej znaleźć równowagi w sobie. A więc mam wrażenie, że dla Was istotne w tym miesiącu jest rozpoznanie w sobie mobilizacji do tego, aby być lepszym człowiekiem. Musicie wzrosnąć, aby Wasz ogród miał podstawy do rozkwitu, abyście sami dla siebie byli pokarmem i mobilizacją. Radą dla Was jest czuj, poczuj swoją indywidualność. Ciesz się tym, co posiadasz. Rozwijaj piękno wewnętrzne, rozwijaj swoje talenty i bądź asertywny przeciwko temu, co Ci nie służy. Przeciwko temu, co wpływa na Ciebie bardzo negatywnie.
Dla niektórych kozioroż-, koziorożców wyczuwam bardzo bliską współpracę z kimś spod znaku lwa. Pamiętajcie, że macie na niego duży wpływ lub on ma na Was duży wpływ. Pamiętajcie, że jest jakiś strzelec, który się Wam po prostu przygląda i to również może być energia tego strzelca, który wpływa na Was w taki, a nie inny sposób. Na to też zwróćcie uwagę. I również przewija mi się tutaj energia wodnika. A więc mam wrażenie, że gdzieś te trzy osoby, strzelec, lew, wodnik, mogą się pojawiać w waszym, waszych układach w miesiącu grudniu. To może być podstawa współpracy, to może być również tworzenie naprawdę ambitnych planów. A postępować musicie w sposób bardzo intuicyjny, bardzo szlachetny i taki, który Was przede wszystkim pokazuje w roli królowej Pentakli, a więc takiego gospodarza ogrodu, kogoś, kto doskonale zna zasady, kogoś, kto jest prawy, kogoś, kto ma piękne wnętrze i piękne, piękne czyny za nim stoją. Ta karta mówi również o tym, abyście wybaczali, abyście nauczyli się wybaczać. Postarajcie się załagodzić spory. W ogóle łagodźcie, a nie dzielcie w miesiącu grudniu. I zanim wystartujecie w coś nowego, uporządkujcie to stare. Albo totalnie uporządkujcie swój system wartości, który pozwoli Wam lepiej, mocniej, stabilniej czuć się w tym środowisku, w tym otoczeniu, w którym jesteście obecnie. Zobaczmy jeszcze, jaki drogowskaz otrzymacie od aniołów. Poprosimy jeszcze kartę dla Was, koziorożca. I karta dla koziorożca jako drogowskaz. Czym powinniście się kierować w miesiącu grudniu? Wypadła Wam akceptacja. A więc bezwarunkowa miłość. Anioły przypominają Ci, byś zaakceptował innych dokładnie takimi, jakimi są, nie osądzając ich, winiąc czy też pragnąc ich zmieniać. Jeśli kogoś w pełni akceptujesz, nie ma w tobie złej woli ani wrogości wobec innych osób lub rzeczy. Nieczynienie szkody dzięki akceptowaniu status quo jest wyższym stanem egzystencji. Ludziom ciężko jest zdobyć się na to, gdyż jest to cecha boska. Jednak anioły chcą zwrócić na nią twoją uwagę. Zaakceptuj siebie. Jeśli to zrobisz, poczujesz skupienie i pewność oraz ujawnisz boski pierwiastek, który masz w sobie. Afirmacja: akceptuj siebie i innych.
A więc dobre wibracje, ale te naprawdę dobre, nie te oszukane, nie te wyszukane, nie te udawane. Tu mówimy o prawdzie. Prawda to akceptacja. Ten miesiąc wzywa Was do bycia autentycznym. Ten miesiąc wzywa Was do bycia asertywnym wobec rzeczy, które Wam nie służą, wobec być może osób, które na Was mają dziwny wpływ. Odżywiajcie się mądrze, odżywiajcie się tymi energiami, które są budujące, które tworzą fajną całość. Być może jest to również, słuchajcie, informacja dla Was odnośnie zbliżających się świąt, że, że karty chcą zasugerować pewne scalanie, jeżeli chodzi o rodzinne względy, o pewne również wyciszenie negatywnych emocji. Spróbujcie to uporządkować, spróbujcie przyjrzeć się swoim systemom wartości, bo to Wam pomoże pójść dalej. To pomoże Wam uwierzyć w swoje moce, ale przede wszystkim też dla niektórych, co nie może, nie musi być łatwe, otworzy oczy na to, że daliście się być może zmanipulować, że daliście się pociągnąć w jakąś grę, której nie wy jesteście autorem. A zmiana opinii nie jest niczym złym. Wystarczy tylko patrzeć obiektywnie i uczciwie na daną sytuację. Życzę Wam bardzo, bardzo uduchowionego miesiąca grudnia z tym właśnie akcentem akceptacji siebie, innych sytuacji i polegania na tym, co jest energią wyższą, która Was prowadzi, a daje to światło wewnętrzne w Was, więc nie tłumcie go, nie gaście. Nie odwracajcie się do niego plecami. Otwórzcie swe ramiona i przyjmijcie siebie dla siebie, a zobaczycie przemianę w sobie i innych. Doświadczajcie tego. Twórzcie ogrody. Rozkwitajcie, moi drodzy. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Hej!